Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym filmie na kanale Italia Moim Okiem. Kochani, jakiś czas temu nagrałam film o tym, jak to mój mąż przyleciał do Polski i co tam ciekawego go zastało, co go zdziwiło, a z czym nie do końca sobie radził. I słuchajcie, ten film spotkał się z Waszym ogromnym zainteresowaniem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że obejrzeliście ten film. I w komentarzach pod tym właśnie filmem znalazłam taką informację, że fajnie by było, gdybym ja nagrała film o tym, jak to wygląda z mojej perspektywy. I teraz tak sobie pomyślałam, czy jest jeszcze coś takiego, co we Włoszech mnie dziwi, zaskakuje, albo z czym sobie nie radzę, albo co mnie wkurza po pięciu latach mieszkania tutaj. I wyobraźcie sobie, że są takie rzeczy i właśnie w dzisiejszym odcinku Wam o nich opowiem. Zapraszam! Przygotowałam dla Was kilka takich historii, które po prostu może ułatwią Wam zrozumienie tego mojego problemu, e, więc film może być troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że mimo wszystko spędzimy ten czas razem miło. No więc pierwsza historia, pierwsza sytuacja rzuciła mi się w oczy, e, dlatego że byłam w Polsce w wakacje u mojej siostry i wyobraźcie sobie, że mój szwagier remontuje mieszkanie sam. To znaczy sześćdziesiąt procent mieszkania, które w tym momencie już jest wyremontowane, jest zrobione po prostu jego rękoma. Jeśli on nie wie, jak zrobić daną pracę, to albo się doinformowuje, ale jeśli już naprawdę nie jest w stanie zrobić, nawet z informacjami, które otrzyma, nie jest w stanie po prostu zrobić tej pracy, nie wykonać tej pracy, to wtedy wzywa fachowca. I jak to wygląda we Włoszech i gdzie pojawia się ta osoba fachowca właśnie w różnych takich pracach? No więc ta osoba fachowca pojawia się praktycznie na samym początku. To znaczy nie ma tak, że ktoś próbuje coś sam zrobić. Oczywiście nie mówimy tutaj o przykręceniu jakiejś takiej prostej śrubki czy złożeniu czegoś naprawdę prostego, ale mówimy o takich pracach, które wymagają, ja nie wiem, przemyślenia, przeanalizowania, może doinformowania się, dowiedzenia się po prostu, jak coś zrobić. To y, się po prostu nie dzieje i wtedy najczęściej właśnie pojawia się fachowiec. I teraz tak, ja mam takie teorie na ten temat, że oczywiście Wy możecie powiedzieć, że to dlatego, że Włosi są leniwi i im się po prostu nie chce. Może tak być, nie mówię, że tak nie jest. Ja się zastanawiam po prostu, czy to nie jest troszkę tak, że Włosi po prostu z takimi pracami manualnymi sobie średnio radzą i wolą po prostu zadzwonić po fachowca, żeby on to przyszedł i zrobił, oczywiście odpłatnie, niż po prostu zrobić coś samemu i po prostu coś zepsuć. Nie mają po prostu takiej motywacji, żeby coś spróbować zrobić samemu, tylko wolą po prostu to oddelegować komuś innemu i umyć po prostu ręce. Także to jest taka pierwsza rzecz, która mnie się średnio podoba, dlatego że jakby no, fakt, że ktoś może i ktoś chce sobie coś zrobić samemu, bez udziału na przykład fachowca, moim zdaniem jest bardzo fajny, bo po prostu pozwala nam się w pewnym sensie rozwinąć, to znaczy po prostu zdobyć jakąś nową wiedzę. Natomiast Włosi po prostu tego nie chcą robić i tego po prostu nie robią. Więc to jest taka pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy właśnie po przyjeździe tutaj do Włoch, po mieszkaniu tutaj już od pięciu lat, co mogłabym ewentualnie Wam powiedzieć jako coś, co mnie po prostu denerwuje.
Kolejna kwestia to kwestia ekologii. I o ile mam wrażenie, że Polska z ekologią radzi sobie całkiem nieźle, o tyle we Włoszech mam wrażenie, że to w ogóle nie działa. W Polsce możecie iść do supermarketu ze swoim pojemnikiem, na przykład szklanym, żeby kupić produkty na wagę. A nawet jeśli nie macie takiego szklanego pojemnika, możecie zawsze użyć takiej torebki z materiału i tam też możecie po prostu te swoje zakupy wsadzić. Odchodzi się po prostu od takich plastikowych worków, do których pakowane są, nie wiem, warzywa, owoce i właśnie te takie różne produkty na wagę. Podobnie jest też z segregacją śmieci. Myślę, że to działa bardzo dobrze. Te kosze na śmieci do segregowania są od bardzo długiego czasu, w Krakowie przynajmniej, i wygląda na to, że po prostu działa to całkiem nieźle. Jeśli chodzi o ekologię dodatkowo, to wprowadzone są te zasady, że trzeba eliminować piece, które palą, które kopcą i tak dalej, więc jakby widzę, że coś się w Polsce dzieje takiego bardzo pozytywnego, jeśli chodzi o ekologię. Natomiast we Włoszech to po prostu nie działa, słuchajcie. To nie działa. Jeśli chodzi o sklepy i właśnie możliwość zrobienia zakupów do swojego pojemnika, ja w ogóle nie znam takiego supermarketu tutaj, który by to praktykował. Jeśli chodzi o segregację śmieci, to prawda jest taka, że mamy tutaj takie kosze na ulicach, do których wyrzucamy karton, yy, szkło i plastik. To prawda, więc to jakby funkcjonuje, ale słuchajcie, w ostatnim czasie ta polityka yy, zbierania śmieci troszeczkę się zmieniła i zabrano nam te pojemniki na plastik i na kartony i po prostu każde mieszkanie, czyli każdy mieszkaniec, czyli każde mieszkanie, które produkuje śmieci, musi je segregować we własnym zakresie i wyrzucać je w zasadzie do takiego wspólnego budynkowego kosza na śmieci, czyli nie po prostu już na ulicy gdziekolwiek, tylko po prostu jest to robione w ramach mieszkania, czy w ramach bloku, czy w ramach domu, w zależności od tego, gdzie mieszkacie. I słuchajcie, jest to po prostu y, dla Włochów niemożliwe, żeby przejść po prostu do porządku dziennego z taką nową polityką. Ja spotykam się nagminnie z tym, że na mieście, gdzie znajdują się kosze na śmieci, żeby na przykład wyrzucić, nie wiem, chusteczkę higieniczną albo, nie wiem, kupę na kupę psa, nagminnie spotykam się z tym, że te kosze są przepełnione i to nie takimi śmieciami właśnie, że ktoś, nie wiem, wypił jakiś napój i po prostu wyrzucił pudełko. Nie. To są ewidentnie, słuchajcie, worki na śmieci, pełne śmieci takich domowych, takich po prostu, wiecie, których produkuje się najzwyczajniej w świecie w domu. Nie mam zupełnie pojęcia, dlaczego tak jest i czy Włosi po prostu nie mogą sobie tego swojego myślenia zmienić na takie bardziej ekologiczne. Nie mam pojęcia, natomiast bardzo jest mi przykro i szkoda po prostu patrzeć na to, jak wyglądają Włochy i jak ta sytuacja ekologiczna się tutaj pogarsza. Jeśli rozmawiamy już o tym, co mnie tutaj denerwuje i nad czym nie mogę przejść do porządku dziennego, to zdecydowanie muszę tutaj wymienić włoski kodeks ruchu drogowego. I nie mówię tutaj o samych przepisach, bo te istnieją i są fizycznie spisane. Mówię o sposobie, jaki Włosi interpretują te właśnie przepisy.
I tutaj teraz tak, nie będę tutaj się skupiać na tym, jak Włosi jeżdżą, bo jeśli ktokolwiek tutaj we Włoszech był, to doskonale zdaje sobie z tego sprawę, jak <laughs> Włosi jeżdżą, czyli nie używają kierunkowskazów, wpychają się, tworzą własne, wiecie, pasy ruchu, blokują skrzyżowania, trąbią na siebie, krzyczą, zachowują się po prostu agresywnie w stosunku do innych ludzi. Więc jakby to też zostawmy tak, jak jest. Ja bym chciała Wam tutaj opowiedzieć, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o włoskie parkowanie, bo to jest to, co doprowadza mnie do szału. Jeśli chodzi o jeżdżenie we Włoszech, to jestem już przyzwyczajona do tego sposobu ich jeżdżenia i sama przyznam szczerze, że zdarza mi się po prostu czasami jeździć po włosku, czyli po prostu na przykład nie używać kierunkowskazów. Ja robię to na przykład w momencie, kiedy jestem na jakiejś drodze i widzę, że nikt z tyłu za mną nie jedzie, więc nie myślę o tym, żeby włączyć kierunkowskaz, sprawdzam tylko w lusterku, czy nikogo nie ma i skręcam na przykład w lewo i w prawo. I zdaję sobie z tego sprawę, że to jest yy, złe, że nie powinnam tak robić, ale wielu Włochów tak robi yy, i nie mówię, że to jest wytłumaczenie, że wielu Włochów tak robi, więc ja też tak mogę robić. Po prostu się przyzwyczaiłam do tego jeżdżenia właśnie w taki sposób i sama po prostu to też robię, chociaż wiem, że jest to złe. Więc jeśli chodzi o jeżdżenie, to sami widzicie, jak to wygląda. Ale jeśli chodzi, słuchajcie, o parkowanie, no do tego po prostu nie mogę przejść do porządku dziennego, bo strasznie mnie to denerwuje i niejednokrotnie po prostu klełam na tych Włochów, jak oni mogą tak parkować. I jakby kwestia jest jedna, jeśli ktoś po prostu zaparkuje, wiecie, w doppia fila, czyli po prostu ktoś, jest jakiś rząd samochodów zaparkowany i ktoś po prostu zaparkuje obok tych samochodów, blokując możliwość wyjazdu tym samochodom, które są już zaparkowane. Tak się zdarza, tak bywa, jest to coś normalnego w takich dużych miastach. Ale słuchajcie, fakt, że jeśli Włoch potrzebuje na przykład wyjść do piekarni i jest samochodem, to po prostu staje tak, jak mu wygodnie, włącza światła awaryjne, wychodzi do piekarni, załatwia, co ma załatwić i po prostu wraca do swojego samochodu. I nie ma znaczenia, słuchajcie, czy on się zatrzymał na przejściu dla pieszych, czy on w tym momencie uniemożliwił przejście na przykład kobiecie z wózkiem. To, co mnie naprawdę denerwowało, kiedy chodziłam z Alą i Ala miała naprawdę niewiele lat i musiałam używać wózka, to właśnie fakt, że bardzo często kierowcy po prostu blokowali chodniki w taki sposób, że ja nie mogłam tym wózkiem się przecisnąć. Teraz jest trochę inaczej, dlatego że chodzę, wiecie, z Alą na piechotę, więc um, nie mam z tym żadnego problemu, żeby się gdzieś tam przecisnąć, ale sam fakt, że po prostu, wiecie, muszę gdzieś tam próbować wymanewrować, chociaż jestem na chodniku i powinnam tak naprawdę bez problemów móc przejść po tym chodniku, to muszę po prostu tam manewrować, próbować się tam gdzieś ocierać o te samochody. Strasznie mnie to denerwuje i po prostu nie mogę znieść tego, że Włosi po prostu tak bardzo źle parkują, a może nawet nie tyle, że źle parkują, tylko po prostu nie szanują innych użytkowników ruchu. Bo tak naprawdę to o to się rozchodzi, bo oni nawet mogą bardzo dobrze zaparkować, to znaczy po prostu nie otrzeć się o nic, nie rozbić samochodu, nie wjechać w nic, co też się bardzo często zdarza przy parkowaniu, Generalnie po prostu jeżdżą dobrze i parkują dobrze, natomiast nie szanują po prostu innych. Mnie się zdarzyła taka sytuacja, słuchajcie, kiedyś byłam w aptece i stałam w kolejce, ta kolejka wychodziła na zewnątrz apteki i słuchajcie, jestem świadkiem takiej sytuacji, że wychodzą dwie panie starsze, wsiadają, słuchajcie, do samochodu i na chodniku, jakby na ulicy, nie na chodniku, na ulicy był pan, który jeździł na wózku inwalidzkim elektrycznym, czyli po prostu, wiecie, oni nie mogą się poruszać tak szybko po chodnikach, bo to jest utrudnione, więc po prostu jeżdżą po ulicy, no bo ulica jakby, no, jest dla nich troszeczkę wygodniejsza, jeśli chodzi o poruszanie się. I wyobraźcie sobie, że ten pan po prostu na tym wózku inwalidzkim elektrycznym siedzi na tym wózku, w tym samym miejscu cały czas, w oczekiwaniu na to, że pani ekspedientka wyjdzie z tej apteki i go obsłuży, bo tak, słuchajcie, u nas to wygląda, to jest bardzo miłe z tej strony, że po prostu panie ekspedientki wychodzą i obsługują tych ludzi na zewnątrz, czyli po prostu oni nie muszą wchodzić do środka, bo jest to dla nich trudne, czyli po prostu pani wychodzi, obsługuje takiego klienta i ten klient może się oddalić. Więc słuchajcie, ten pan na tym wózku inwalidzkim elektrycznym był dokładnie w tym samym miejscu i wychodzą te dwie panie, słuchajcie, z tej apteki, panie wsiadają do samochodu i zaczynają cofać. I zaczynają cofać i w ogóle nawet nie zwracają uwagi, słuchajcie, co się dzieje wokół nich, tak, że ocierają się, słuchajcie, o tego pana. Ocierają się o tego pana, bo zaczynamy wszyscy krzyczeć na te panie, żeby uważały, co robią, bo tam jest ten pan na tym wózku inwalidzkim. I słuchajcie, taki stres, takie nerwy, słuchajcie, bo te dwie baby, które po prostu, wiecie, starsze babki, wsiadły do tego samochodu i w ogóle nie patrzyły nawet, co się dzieje dookoła i po prostu jadą, cofają bez w ogóle jakiegoś zastanowienia się. I tutaj, kochani, przechodzimy do kolejnego punktu, który też ma coś wspólnego z jeżdżeniem, a mianowicie to, że we Włoszech bardzo dużo starszych osób, mimo że jest już w takim wieku, że moim zdaniem nie powinni jeździć samochodami, czyli po prostu lekarz orzekający o tym jakby przydatności ich do y, używania samochodu, nie wiem, czy to brzmi sensownie, chyba nie. Wiecie, jeśli musicie przejść dodatkowe badania, żeby się dowiedzieć, czy możecie prowadzić samochód, czy nie, bardzo dużo lekarzy po prostu tutaj orzeka o tym, że takie osoby mogą jeździć. I to są, słuchajcie, osoby często takie, które ledwo, słuchajcie, chodzą, ledwo stoją na nogach, czyli te refleksy są już troszeczkę takie opóźnione i to jest nagminnie tutaj, że po prostu osoby, które są naprawdę w takim stanie, że ja bym absolutnie nie dała takiej osobie w ogóle prawa do jeżdżenia samochodem, takie osoby po prostu tutaj samochodami jeżdżą. I to jest kolejna kwestia, która po prostu jest dla mnie, yy, no, bardzo mnie denerwuje i jest mi po prostu bardzo źle, wiedząc o tym, że po prostu zdaję sobie z tego sprawę, że osoba starsza nie chce być wykluczona i stara się do samego końca, dopóki jest jeszcze sprawna, yy, funkcjonować w społeczeństwie. Ale słuchajcie, wystarczy, że taka osoba starsza nie popatrzy, nie zwróci uwagi i naprawdę może się stać tragedia. I taka osoba starsza w tym momencie, która na przykład wjedzie w kogoś, wjedzie w, nie wiem, osobę, która idzie gdzieś po chodniku i nie wiem, przypadkiem po prostu coś się wydarzy, naprawdę ma zmarnowane resztę swojego życia. Nie ma niestety tutaj czegoś takiego, że po prostu ci starsi Włosi czują sami, że coś jest nie tak i że powinni odpuścić to jeżdżenie samochodem. Nie, oni po prostu czują się w sile wieku, czują się naprawdę niezniszczalni, czują się po prostu tacy, wiecie, nie, że nic ich nie spotka złego i że na pewno im się to nie przytrafi. Więc takie po prostu starsze osoby, które ciągle jeżdżą jeszcze samochodami, naprawdę sprawiają, że ja się po prostu czasami boję sama jeździć samochodem, bo o ile ja jeżdżę całkiem nieźle, o tyle po prostu nie wiem, jak się zachowa po prostu inny kierowca na drodze, czyli na przykład taki dziewięćdziesięcioletni pan, który po prostu nie do końca już widzi, nie do końca już słyszy i nie do końca po prostu respektuje, wiecie, otoczenie i innych kierowców samochodowych. Dobra, kochani, wiem, że wypadki drogowe to nie jest temat śmieszny, więc żeby Was nie zostawić z tym niesmakiem, na koniec przygotowałam jeszcze jeden temat, który troszkę mnie dziwi, a troszkę śmieszy. O, to tak bym powiedziała. Będziemy tutaj rozmawiać o włoskich tytułach naukowych, więc we Włoszech i w żadnym innym państwie chyba się z tym nie spotkałam, żeby tak bardzo nadużywać tytułów naukowych, nawet w stosunku do osób, które tych tytułów po prostu nie mają. Ale żeby kogoś y, nazwać z szacunkiem, żeby zwrócić się do tej osoby z szacunkiem, po prostu się tych tytułów używa, czyli dottore, inżyniere. Nigdzie na świecie nie słyszałam tylu tytułów naukowych, ilu tutaj. I to nie jest powiedziane, słuchajcie, że te osoby tak naprawdę mają te tytuły. To jest po prostu kwestia tego, że jeśli chcecie naprawdę powiedzieć, że szacunek, szacuneczek dla Ciebie, to po prostu mówicie, zwracacie się do tej osoby właśnie per dottore, per inżyniere. I to jest dla mnie, słuchajcie, absurd, bo wielokrotnie spotykam się również z tym, że na przykład na dzwonkach na zewnątrz, bo nie wiem, czy wiecie, a jeśli nie wiecie, to się dowiecie stąd, że generalnie we Włoszech po prostu na dzwonkach, na domofonach na zewnątrz znajdują się nazwiska. Nie ma takiego, wiecie, że ktoś ukrywa się, że nie chce podać swojego nazwiska, tak jak jest w Polsce. W Polsce po prostu odkąd zostało wprowadzone RODO, to nie ma, słuchajcie, nazwisk na dzwonkach. Natomiast tutaj jest to normalne i jeśli szukacie kogoś, to możecie po prostu go wyszukać właśnie sprawdzając jego nazwisko na domofonie na zewnątrz. Słuchajcie, tu jest bardzo często tak, że Włosi tak bardzo chcą podkreślić to, że są doktorami, inżynierami albo jakimiś innymi specjalistami, czyli posiadają ten tytuł naukowy, słuchajcie, że do tego stopnia, że wpisują sobie go, słuchajcie, nawet na domofonie domofonu prywatnego. Nie takiego, wiecie, że ktoś jest doktorem i ma swoje studio, bo to jest jakby jasne, że ktoś tam się dedykuje, czy tam prezentuje jako doktor. Chodzi po prostu o takie prywatne miejsca zamieszkania i tam właśnie bardzo często znajduje się właśnie ten tytuł naukowy dodawany właśnie do nazwiska, co dla mnie jest po prostu absurdem i dla mnie jest po prostu śmieszne, więc jak ktoś po prostu mnie tytułuje per dottoressa, to ja po prostu się z tego śmieję, bo dla mnie to jest, no dla mnie, wiem, że to jest objaw szacunku z ich strony, ale dla mnie to po prostu jest śmieszne, bo jest to najzwyczajniej w świecie nadużywane. Wiecie, co za dużo, to niezdrowo.
To tyle, kochani. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że dobrnęliście ze mną do końca. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie kciuk w górę. Oczywiście zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Widzimy się w kolejnych filmach na kanale Italia Moim Okiem. To by było na tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia.